Miatyzm Trąsik Miszką.
Radio Szczecin.
Witam na antenie Polskiego Radia drogą telefoniczną panią Roksanę Jurczyk. Witam pani Roksano.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
Może na początku powiedzmy, czym jest INTERSIEĆ?
Powstała na bazie Młodzieżowego Towarzystwa Informatycznego. Skupia w sobie młodych ludzi, przede wszystkim pasjonatów informatyki, ludzi, którzy chcą tą pasję przekazywać dalej. Stąd właśnie pomysł na ogólnopolski konkurs informatyczny INTERSIEĆ.
Konkurs odbywa się dwuetapowo, trójetapowo chyba, o ile dobrze pamiętam, w internecie, czyli w świecie wirtualnym i świecie rzeczywistym będzie się odbywał.
Dokładnie. Najpierw rozgrywamy w każdym z województw dwa etapy wirtualne przez internet, a następnie odbywa się finał. Z tym, że właśnie w tym roku wprowadziliśmy taką nowatorską na próbę motywację, to znaczy zaprosiliśmy do udziału w konkursie szkoły wyższe, uczelnie, które w swoim profilu nauczania mają właśnie kierunek informatyka, do współorganizacji konkursu. I w tym roku na czterech uczelniach właśnie w województwie wielkopolskim, kujawsko-pomorskim, później lubelskim, a także w Łodzi odbyły się już rzeczywiste finały właśnie dzisiaj pierwszego etapu. Natomiast już w piątek dwudziestego piątego kwietnia wszystkich najlepszych informatyków zapraszamy do nas, do naszej siedziby na Śląsk.
Radio Szczecin.